I szanuję, mamy Terrana. O, dziękuję to Czaman, zapomniałem właśnie zmienić. Będą z samego rana fikołki. Nie, no ja raczej i tak nie będę grać, bo to jest z tego co piszesz jeszcze jakaś planszówka, no to ja tylko Monopol kiedyś grałem. Znaczy jakieś inne planszówki też były, jakieś Scrabble czy coś, ale raczej wolę inne gry. Ale kumam, znaczy ja tam widziałem jakieś, wiesz, przed chwilą na YouTubie na moment. Może jaka ręka jest zdziwiona, że musi klikać, ty. Przecież wczoraj też grałem w grę, co jest?
You have not enough minerals. You have not enough minerals.
Liczy się strategia? Znaczy ja poza tym, że strategię, to ja lubię, jak gra ma pewne tempo, nie? Dlatego zawsze lubiłem StarCrafta i StarCrafta 1 i StarCrafta 2. Tam nie wiem, czy to tempo jest. Albo Diabolo też spoko. Kurczę, czy ja powinienem zrobić teraz Stalkera? Tak od razu, czy za moment?
Glory to the Daelaam. We serve combat await.
Zostanie mu jeden punkt życia.
Naja, let your...
Nawet 4. Się lekko wyleczył.
Yes, Executor. Faith or fear. To glory. It shall be done. Por Zalah. The Templar.
I am here.
Where shall we march? Give us your command.
Cold.
Where shall we march?
State thy.
We serve with. Where shall we march?
Kurde, mogłem chyba wejść, ale...
Combat awaits.
We move unseen. I am here in the shadows.
Let your
I am the voice.
Come, Naja, give us your command.
Research complete. I am here in the shadows.
Let your
I am in
Yes, Executor. Let
cold is the void.
You must construct additional pylons.
Dobra, jest okej jeszcze.
You require my skills.
You require
I am here in the shadows.
Research complete.
I am the voice of the eclipse.
You have not enough minerals.
Cold is the void. I am.
You require more Vespene gas. You require more Vespene gas.
We move. I am the.
Kurde, nie chciałem. Chciałem zrobić prizma, ale nie wyszło ewidentnie.
You must construct additional pylons. Research complete. You must construct additional pylons. You must place that. You have your warriors.
You require my skill. Cold. We are one with the shadows.
Upgrade complete.
Na razie symulator rozbudowy.
I am. You require my skill. Enemy know our fury.
Ale na razie też na to nic nie mogę poradzić.
I am the voice of the eclipse. Very well.
Mineral field depleted. Mineral field depleted. Mineral field base is under attack.
I am state thy bidding. I am the voice of the eclipse.
Research complete.
State the.
Mineral field depleted.
Consciousness awakened.
I let our enemy know our fury.
You must construct additional pylons.
I am here in the shadows. Let our enemy know our fury.
You must construct additional pylons.
We embrace glory.
Let our enemy know our fury. Let our enemy know our fury. You require
Speak.
Co? Czemu tak?
Upgrade complete. You must place
Zrobiłem ulepszeń do Prisma też. Znaczy, no to tak też. No mogło być szybciej. <laughs> Ale nie sądziłem, że on taki będzie ten, niewaleczny. Przecież on ma 5700 prawie, to on już coś tam. Myślałem, że zrobi, a taki był raczej defensywny. No ja też trochę zachłannie zagrałem, bo wiedziałem, że chyba mogę. Aż dziwne, że mi nie zaatakował. YouTube podpromował mi twój kanał na YouTubie, teraz mam zajawkę na SC2 i Age of Empires od strony PvP. Oglądam często, miło, miło. Gry znasz, ale od fabularnej strony. No, 1 na 1 to jest trochę inna historia, nie? Niż kampania, wiadomo. No generalnie, no co, no. Rozbudowujesz się i walczysz, nie? <laughs> Dzięki, Ripson. Siema, siema. Ale jakby co, możesz śmiało zadawać pytania, Alka Things wszelkiej maści, również jakieś tam początkujące, to odpowiem. Generalnie staramy się grać tak, żeby wygrać optymalnie, ekonomicznie i w ogóle, żeby była masa. Tempo umiarkowane. Dobra, siema, siema. Kariery byś pokazał leniu? No to chyba właśnie, jak się gra kariery, to się leni człowiek. Siema, Frezes. Nie, Frez, sorry, Frez. Cześć, Pankracio. O, na zerga. No mogę spróbować Aiza teraz pokazać kariery. Ostra cytryna. Znaczy, no z tym przyjeżdżaniem to tak różnie może być. Raczej obecnie to w Warszawie, wiesz. Albo na jakimś evencie, na którym będę.
You have not enough minerals.
No tak, dokładnie. Jest zazwyczaj kilka taktyk takich powiedzmy głównych i je tam się czasami lekko zmienia i staramy się szybko grać przy okazji. Precyzyjne, szybkie klikanie. No w dużej mierze też, tak.
You have not enough minerals. You have not enough minerals. You have not enough minerals. You have not enough minerals.
O, jesteście w zwiastunie promującym IEMA, ładnie, ładnie.
Glory to the Daelaam.
You require more Vespene. You have not enough minerals. You have not enough minerals.
Już zapomniałem, jak to jest bez adeptek w ogóle.
Give us your command.
Tak dzisiaj było, minimalnie Wings of Liberty, Heart of the Swarm. Adeptki to dopiero w Legacy się chyba pojawiły.
We are. Yes, Executor. Forward! Combat awaits. Najakar, me. The firstborn shall persevere.
You have not enough energy. Not enough energy.
Najakar, Mina. Where shall we march? Combat. Let your will be heard. We serve with pride. Yes, Executor?
Prismatic. You must construct additional pylons.
This vessel shall Zaknaku.
Najakar Nina.
You must place that.
Oracle, you see?
Base is under attack.
Faith or fear.
Research complete. You require more Vespene gas. You require more Vespene.
We face the enemy.
The enemy has discovered us. Our fates are one.
We are at full power.
You require more Vespene gas.
Let us.
Base crystal recharge. Channel and I divide.
You must construct additional pylons.
An omen.
You must construct additional pylons.
We face the enemy. Zaknaku.
You seek guidance?
Paradigm.
W sumie robienie w tej bazie Forge'a to też bym nazwał ryzykownym pomysłem.
Magmatic core online. We face the enemy.
You have not enough minerals.
Paradigm.
Not enough energy.
Hej, zrobiłem taki timing jak Koreańczycy. Znaczy, dobrze gracze w sumie.
Not enough minerals.
Nie tylko Koreańczycy już robią dobre timingi. <laughs> O, się czuję jak wiecie.
We face the enemy.
Dobrze, zrobiłeś 5 jednostek.
Annihilation commencing online.
Wow! No, tak naprawdę to 4.
Undercool.
Our window is short.
Jeszcze mogłem nimi lepiej polecieć w sumie.
Nazuktai. It is destined. Extrapolating strings. We meet our fate. And Erdi Washagar. How can I aid you?
You have not enough minerals.
This vessel shall
Let us begin.
Upgrade complete.
Systems
You seek guidance?
Upgrade complete.
The threads of fate lie.
Zaknaku Afar.
Najakar Nina. Fate.
No, widziałem, że źle ustawiłem. <laughs> Nie musiałeś tego wykorzystywać.
Come glory to the Daelaam.
Niekulturalny zergu.
Your probes are under attack.
Yes, executive.
It shall.
Our window is short.
We are of one mind.
You have not enough minerals. You have not enough minerals.
How can I aid you?
To glory!
You.
Phase.
An Erodine Washagar.
Channel the light.
An omen. Our faith.
Where shall we march? Faith before fear. Yes, Executor. I have met the enemy.
Not enough energy.
Kurde, ja już nie wiem, czy on zagrał te latające, czy ich nie zagrał.
This vessel shall
Czy to mutaliski, czy to inna zaraza będzie.
You have not enough minerals. Your forces are under attack.
Zak Naku Phase crystal charge.
We meet our fate.
We are at full power.
No tak trochę skautu nie ma, ale
It shall be. Glory to the Daelaam.
fajnie jest, bawimy się.
Mineral field depleted.
Combat awaits. To glory.
Nowe, pokaż co zagrałeś.
Mineral field depleted.
Let none be.
W ogóle jedna rzecz, którą ma lepszą Age of Empires, to to, że możesz zaznaczyć niewybudowane budynki, znaczy niezaczęte.
Phase
Jakby proces budowy nie nastąpił i możesz już zaznaczyć i przypisać do hotkey'a.
Zak Naku Up.
Taka refleksyjka.
This vessel shall be
Glorious combat is upon us.
We are at full power. Channel the light. Prismatic orb alive.
Wiedziałem.
You require more Vespene gas.
No ja mam ochotę olinować. Dobra, będę olinować.
You require more Vespene gas.
Znaczy
Research complete.
timing push.
We are at
You must Construct additional pylons.
This vessel.
Czy coś takiego.
Phase crystals charged. Kas Zak Naku channel the light of I.
Our pylon is under attack. Base is under attack.
Channel the light of I.
No to Coco Jumbo i do przodu.
You require more Vespene gas.
Dla mnie to nawet lepiej, że straciłem te proby.
We face the enemy. Phase crystal. We are Zak Naku. Channel the light of I. Phase crystal charged.
Ja już nic nie robię jakby praktycznie. W zasadzie to ja już swoją... Moja część się już to skończyła. Oho.
This vessel shadow form online.
No jednak dobrze było zrobić te...
Channel.
Oj, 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 oj.
I have met the end.
Zak Naku Afar. Channel phase crystal.
Kwarantanna.
We are this vessel phase crystal. Zak. We are
You must construct additional pylons.
Let the firstborn shall persevere.
annihilation. Channel phase Zak Naku Afar. Channel the light of I. Channel 4 online. Phase crystal. Channel. We are channel 4. More iron. Kas our shot. Phase this channel Zak Naku. We are our.
Siema Dark Warrior. Ramax na lingach. Nie no, chciał mi, wiesz, gospodarkę kontrolować. Nie było to takie złe. Czy można kupić widzenie z Indym? <laughs> Można też tak ten, na evencie jakimś się zobaczyć, wiadomo. Jakimś Intel Extreme Masters Katowice. <clears throat> Mam do ciebie małą sprawę, ciekawą rzecz, pisze Boko. O kurde.
Dobra, momencik. No ładnie, ładnie, udało się wygrać. Są kariery, znaczy były kariery Aiza. Tak jak pisałeś, karierę imba właśnie grać, bo jak w mid się nie wykażesz, to kariery nie wyjdą. No, trzeba było się wykazać trochę. Zrobiłem przecież Voidray. Dobra, co tam jeszcze pisaliście? Oglądam ciebie od 2 lat mniej więcej, nigdy nie grałem w SC2, to jestem widzem czy nie? No pewnie, że tak, ostra cytryna. Ksywka też jest kojarzona, więc na pewno. Siema, siema. Cześć Gorki. Nigdy wcześniej nie zauważyłem, że zaznaczone budynki widać na minimapie. Widać, widać, nawet można rzucić chronobusta. I jak zaznaczysz Nexusy, klikniesz C, to można, klikając lewym przyciskiem oczywiście na minimapie, schronobustować budynek. Taka ciekawostka. Chyba też można injecty robić królówkami, ale nie widziałem, żeby ktoś to tak robił. A może tak się powinno robić. Siema Dark Warrior, witam mocno. <laughs> Żwawe Indy A230 APM-u i kampa do Skytosa. Ej, no 230 APM to już prawie 4 kliknięcia na sekundę. Potężne tempo.